Mamo, czy nasz tata jest milionerem?
O Jezu, Januszek, najlepszy żart, jaki w życiu słyszałam. Skąd ci to przyszło do głowy?
Bo tata takiego Mariusza z plaży tak powiedział.
A który? Może, że ma żonę jak milion dolarów.
Nie, powiedział, że zesrany milioner siedzi nad morzem przez miesiąc za jego ciężko zarobione podatki.
I śmiechom nie było końca. Nie, tata nie jest milionerem.
Skąd nakradł pieniędzy?
Ludzie gadają takie głupoty, jak zazdroszczą. A nie ma czego, współczuć raczej trzeba.
Mm. A kto to jest konkubina? Powiedział, że jesteś konkubiną, co poleciała na jego gruby portfel.
Najzabawniejszy dzień mojego życia. Jesteśmy nad morzem miesiąc, bo się okazało, że pan właściciel to dobry znajomy cioci Joanny. Znajomy, wy to mnie rozbrajacie.
To tata jest biedny?
Nie jest biedny. Mama jest biedna, bo tata nie jest bogaty. Mamo, nie oszukuj dzieciaka.
A długo tu jeszcze będziemy, bo tata Mariusza się pyta.
Go to obchodzi. Irenka, już niedługo, bo babcia ma dla was niespodziankę.
Ekstra!
Jaką niespodziankę? Zagramaniczną.